Witam serdecznie, Krzysztof Gasparski, 10 maja 2017 roku, PROCAM Polska i to znowu mieliśmy przymrozki, znowu trochę przebieraliśmy nogami, tym razem chyba mniej nerwowo z uwagi na to, że przekonaliście się Państwa do produktu Kro-Flor, który można powiedzieć był w tej chwili szczytem sprzedaży, hitem sprzedaży. Mówię, ja osobiście też wykonywałem zabieg i to mi się chyba pierwszy raz zrobiło, żeby wykonać zabieg produktem z produkcją tegoż samego dnia, bo tak to wyglądało, że wczoraj towar jeszcze dojeżdżał do Sandomierza, do Grójca, Łowicza i praktycznie Państwo nieraz czekali w kolejkach na zamówienie. Myślę, że będzie to wspaniała okazja do tego, żeby produkt się przedstawił tak naprawdę, ile znaczy. Będzie to do weryfikacji coś wspaniałego, natomiast weryfikowały go już pierwsze, znaczy nie pierwsze, bo pierwsze nam dokuczyły, drugie przymrozki i produkt tam się sprawdził całkiem godnie. I zobaczymy teraz jeszcze, co będzie po tym temacie. Natomiast no, temperatury były dosyć niskie, można powiedzieć. Tak patrzę, rekord dzisiejszej nocy odnotowaliśmy w gminie Serock 4,85 na minusie, Głudna 4,66, Świężyce tutaj sandomierskie, nadwiślańskie tereny 4,6 na minusie. I no można powiedzieć, generalnie te minusy towarzyszyły. Ci szczęśliwcy więksi mieli około 2,5 stopnia, natomiast przypomnę, że kwiaty przy tych temperaturach potrafią oberwać jak najbardziej. 1,2 stopnia to już bardzo często ogromne straty w kwiatach, więc te różnice u osób, które stosowały i nie stosowały, pewnie będą widoczne i obyśmy z tego jakieś wnioski na lata przyszłe też wyciągnęli. Teraz jak postępować po przymrozkach? Znowu zachęcam do tego, żeby regenerować, ale ileż razy można regenerować tą roślinę? Improver zalecaliśmy już kilkukrotnie, a też przypominałem, żeby stosować go w sposób umiarkowany i nie przekraczać takiego limitu 3 litrów na sezon. Więc proszę sobie tam spróbować w notatkach popatrzeć. Kto nie zrobił, to ten Improver jeszcze może stosować w połączeniu, dajmy na to, z algami, bo to jest czas na stosowanie preparatów algowych, Santaura, Super 50 czy z firmy Timac produkty do regeneracji, tu Fertilider.
Gold na ten czas byłby pewnie najlepszym rozwiązaniem, chociaż Vital, jak temperatura skoczy, też do regeneracji byłby jak najbardziej wskazany. No jak już jestem przy Timaku, no to jest to na pewno czas na stosowanie produktów, które nawet temperaturowo nie wymagają tak dużego reżimu. Maxi Fruit do stosowania właśnie w takim okresie wiązania się owoców. Ale wracając do tych naszych zaleceń, oprócz tych nawozów algowych, które powinny pójść w pierwszej kolejności, mieszane generalnie ze środkami ochrony roślin rozwiązania, więc tutaj nie ma z tym większego problemu. Na pewno dobrą rolę odgrywają gibereliny. Już najprawdopodobniej Państwo po tych jednych giberelinach są. Jest to czas do tego, żeby po gibereliny sięgać. Regulex 10SG z firmy Arysta rekomendujemy na ten moment. Mamy tutaj 0,5 do 0,75 dawkę, w gruszy 0,75, w jabłoni 0,5. I to jest między innymi na walkę z chłodami, z przymrozkami. I tutaj muszę powiedzieć, że jeżeli podglądnę sobie, żeby dokładnie to powiedzieć, generalnie 18-25 stopni Celsjusza, ale cytując, można powiedzieć, autora, w przypadku wystąpienia przymrozku pozytywny wpływ na regenerację i wiązanie zauważamy już powyżej 7-10 stopni i są zamieszczone także wyniki, które spróbujemy Państwu także na slajdzie udostępnić, więc jest to dobry moment na to, żeby regenerować te rośliny. Jak już jestem przy regeneracji, to przypomina mi się od razu kwestia regalisu. I też przeglądając prezentację basfowską, zauważyłem, że tam akurat mamy na jednym ze slajdów informację, że między giberelinami a regalisem wystarczy jeden dzień różnicy praktycznie w stosowaniu. Najczęściej publikacja podaje 3-4 dni. Nie dogrzebałem się do tej informacji o łącznym stosowaniu, że ktoś... Generalnie są przeciwnicy łącznego stosowania regulatorów wzrostu typu właśnie gibereliny razem z produktem Regalis. Na stronie basfowskiej, na prezentacji basfowskiej mamy jeden dzień, że bezwzględnego takiego reżimu i to powinno wystarczyć. I jeszcze jak już jestem przy Regalisie, no to być może Państwu nie będzie tak bardzo zależeć na tempie zastosowania tego produktu. Wejdziemy w tej chwili pewnie w gibereliny, a Regalis zostawimy na trochę później, ale ten Regalis być może też nam niejednemu skórę trochę uratował. Też pokazuję Państwu w tym momencie jeden ze slajdów firmy BASF, który pokazuje, że Regalis stosowany na 3 dni przed spodziewanym przymrozkiem, a wiem, że sobota była takim okresem, gdzie wiele osób z Państwa ze względu na temperaturę sięgnęło po właśnie Regalis i doświadczenie też wykazuje, że stosowany na 3 dni przed przymrozkiem i później drugi zabieg W późniejszym terminie też podniósł zdecydowanie zawiązanie i utrzymanie owoców, więc być może, że mimo tych niesprzyjających warunków jakoś to zlepimy i w całości będzie. Nowa formulacja Regalisu, no ciekawa rzecz, bo w jakiś sposób już z zakwaszaczami, już woda uzdatniona, natomiast wywoływało to w zeszłym roku trochę zamieszania. Czy faktycznie jest wystarczająco zakwaszona? Państwo nieraz sprawdzali pH po rozpuszczeniu się proheksadionu wapnia, czyli po zastosowaniu Regalisu w opryskiwaczu po wymieszaniu i to pH było wysokie, natomiast no, nie wiemy do końca, jak wyglądała sprawa przy starym Regalisie, bo on też mógł podnosić pH, czyli to, że zakwasiliśmy wodę i sprawdziliśmy, że mamy zakwaszoną, to jedno, ale nikt nas nie sprawdzał, jakie pH mieliśmy po wsypaniu Regalisu do opryskiwacza. Tak mi się wydaje, że nikt nie sprawdzał. I teraz pytanie, czy przez to, że proheksadion wapnia podnosi też pH roztworu, więc to zakwaszenie może, które samo z siebie jest, to może jest już z powrotem zniwelowane. I ja na wszelki wypadek bym powiedział, że nic złego się nie stanie, jak Państwo tą wodę mimo wszystko wcześniej zakwaszą. Dodatkowo są to jakieś dodatkowe grosze. Wytrącimy trochę może jonów węglanowych. Łatwiej się nam ten proheksadion rozpuści i będzie pewnie tak jak trzeba. Temperatura, ilość wody, jeżeli chodzi o Regalis i jeżeli chodzi o gibereliny. Gibereliny lejemy wodą. I teraz czy można je łączyć gibereliny? Wracam znowu do giberelin, nie łączmy, nie zamieszajmy się w tym, że skacze z kwiatka, można powiedzieć, na kwiatek. Gibereliny możemy niejako łączyć z fungicydami. Są oczywiście też przeciwnicy. Ja uważam, że dobrze zrobić, uszanować to indywidualne stosowanie, choćby ze względów na ilość cieczy, którą stosujemy. Bezwzględnie duża ilość cieczy zakwaszonej uprzednio. I teraz, jeżeli pomyślimy o tym, że chcemy tam dorzucić fungicydy, to bardzo często może się okazać, że po prostu dawka cieczy dla fungicydów jest trochę może za duża, te spływy byłyby takie niekoniecznie przyjazne, więc może warto się posiłkować osobnym zabiegiem. Firma Timac zapewnia, że Gold także, czyli ten produkt, który jak najbardziej w tym okresie mógłby być stosowany w połączeniu z giberelinami, robi bardzo dobrą robotę jako łączny zabieg. Jeżeli mówimy o Maxifrucie, no to zachęcają, żeby stosować tego Maxifructa wcześniej, bez względu nawet na reżim temperaturowy, na 3-4 dni przed giberelinami. I teraz wracam znowu do Regalisu. Regalis zawsze mówiliśmy, kwaśna woda, nie na słońcu, wyższe temperatury.
No, polityka marketingowa firmy BASF no to trochę zmieniła. Od kiedy weszła nowa formulacja, ilość cieczy nie jest już tak drastycznie potrzebna, można powiedzieć, więc możemy to zastosować ze środkami ochrony roślin. Ja jeszcze poprzednią formulację stosowałem łącznie ze środkami ochrony roślin typu Delan, Mytos razem i do tego Regalis, więc tym bardziej w tym momencie nie ma z tym problemu. Regalis w zasadzie i z Delanem zwykłym, i z Delanem Pro. Ja mieszałem to z Mytosem, więc też nie widzę tutaj większego problemu. Temperatura i słońce. No, słońce niby rozkłada dalej ten proheksadion, ale w dzień są godniejsze warunki. No, musimy patrzeć oczywiście na loty pszczół, czyli tam, gdzie sad przestaje kwitnąć, możemy jechać, a tam, gdzie jeszcze kwitnie, zrobić to później po oblocie pszczół. Natomiast pamiętajmy, kilka dni zapowiada nam się wilgotniejszych i cieplejszych, więc warunki do giberelin i do regalisu jak najbardziej będą przydatne. Jeszcze tak, co z zaleceń takich ochroniarskich. Na pewno czas ze względu na to kwitnienie i teraz jeszcze powiem i koniec kwitnienia, bo tu zdjęcia powiedzmy z okręgów sądeckich możecie Państwo zobaczyć, że w niektórych sadach już jest po kwitnieniu praktycznie. Jeszcze trochę wiatru, trochę burzy owczepało do końca. Rozpiętość między Sądeczyzną, nawet wewnątrz Sądeczyzny, czyli między północnym a południowym stokiem ogromna i tak samo między powiedzmy południem a północą kraju. Byłem wczoraj w Tczewie, w Grójcu i mogłem to porównywać i jest wielkie przesunięcie. No Grójec generalnie to już pełnia kwitnienia, natomiast Sądeczyzna to już często po kwitnieniu i te różnice są. Dziękuję Państwu oczywiście za jakieś zdjęcia, które mogę też wykorzystać. Nasi pracownicy pomagają mi też w tym zakresie i będąc u Państwa w sadach wchodzą i namawiajcie ich może przy okazji, że jak są u Was w gospodarstwie, to niech Wam zerkną też, czy w Waszym sadzie nic złego się nie dzieje. Przy okazji ja mam też jakieś zdjęcie pomocne do tego, żeby zweryfikować stan, można powiedzieć, rozwojowy drzew, żebyśmy się tutaj zgrali w komunikatach, żeby nie przychodziły za późno. Przyjdą za wcześnie, nie ma problemu. Przyjdą za późno, to trochę oczywiście szkoda. Więc na ten okres kwitnieniowy no, grupa SDHI wydaje się być najrozsądniejsza. Mamy tutaj do kombinacji praktycznie dwa środki, Fontelis i Luna Experience. Fontelis jest jednoskładnikowy, więc jak najbardziej na ten okres przydatny.
Natomiast tą mieszaniną trzeba trochę być ostrożniejszy. DuPont zaleca, żeby nawet stosować pojedynczo. Ja jako doradca pilnujący strategii antyodpornościowej staram się go z czymś mieszać. Na stronie DuPonta mamy informację nie mieszać z preparatami zawierającymi węglany. Powiedzmy, mówimy o tym, że się nie miesza z kaptanami powszechnie. Natomiast na stronie BASF-u przy Delanie Pro jest informacja, żeby nie mieszać z Fontelisem, czy mają na to wpływ fosforyny, czy jakieś inne, nie wiem, nośniki, wypełniacze produktu, tego nie mam pewności. Natomiast możemy mieszać ze zwykłym Delanem, z antrakolem, z mankozebami. To są rozwiązania, które przeszły niejako pozytywnie weryfikację. I to jeżeli chodzi o Fontelis, Lunę wykorzystujemy także. Lunę możemy mieszać z kaptanami, tą Lunę Experience, więc tutaj jakieś rozwiązanie dla równowagi, dla tych, którzy mają akurat na półce ten produkt oczywiście jest. No i do tych rozwiązań oczywiście możemy stosować wspomniane na początku algi. Nic się z takimi mieszaninami nie dzieje złego, więc śmiało do przodu. No i pozostałe uprawy pestkowe dalej brunatna szaleje. Proszę liczyć ilość tych zabiegów i nie przekraczać ich. Tutaj Luna Experience ma rejestrację Switch, ma rejestrację Signum, ma rejestrację Topsin, ma rejestrację tebukonazole, no nie we wszystkich gatunkach, ale generalnie też policzyć. Dlaczego wymieniam od najdroższych? No można powiedzieć dlatego, że często są najlepsze, a te tańsze już macie Państwo limity wyczerpane. Rośliny jagodowe, to bym powiedział strobiluryny, za to szeroka paleta. Tam, gdzie nie ma ceny na owoce, a jest suchy liść, to bym powiedział, możemy się podratować trochę produktami opartymi na węglanie potasu nawet, tak żeby jakąś rotację też przy okazji zrobić i żeby tak bardzo w tej kieszeni przy tych bardzo negatywnych czasach cenowych nie było. No i przy zredukowanych plonach oczywiście. I tu muszę tylko zachęcić do ostrożności, jak mówimy o węglanach, które są w sumie produktami nawozowymi, to ten węglan potasu no też potrafi dokuczyć. Mokry liść, słońce, no musimy być ostrożni i nie liczmy na cuda, ale jakimś tam wsparciem dla nas jest. Na dzisiaj tyle. Temperatury Państwu przedstawiłem. No i tyle. Do następnego razu. Pozdrawiam.